Samsung Galaxy A pięćdziesiąt jeden to telefon nowej generacji ze średniej półki cenowej. Charakteryzuje się dużą pamięcią i poczwórnym aparatem fotograficznym. Tutaj marka zadbała o naprawdę wyjątkowy design, który przyciąga uwagę. A my mamy do zaoferowania w naszym sklepie najlepsze etui dla nowego smartfona. Cześć! I zapraszam na dzisiejszy odcinek, w którym zaprezentujemy top pięć case'ów dla Samsunga Galaxy A pięćdziesiąt jeden. Jeśli któryś z pokrowców przypadnie Ci do gustu, standardowo znajdziesz link do niego na dole w opisie. A teraz, nie przedłużając, przejdźmy do materiału. Pierwsze etui jest od znanej i bardzo lubionej przez nas marki Spigen z serii Crystal Glitter. Wykonane zostało z termoplastycznego poliuretanu, który zapewnia wyjątkową elastyczność i krystaliczną przezroczystość. Posiada wzmocnione narożniki oraz wystające krawędzie, które chronią ekran i aparat przed porysowaniem. Wewnątrz etui ma kropkowaną strukturę, dzięki której case nie przywiera do urządzenia. Pokrowiec zapewnia swobodny dostęp do wszystkich przycisków i interfejsów. Case jest ultra lekki, nie pogrubia znacząco telefonu, a unikalny wygląd zapewniają błyszczące drobinki brokatu, które połyskują pod zmianą kąta widzenia. Kolejny etui również jest marki Spigen, ale tym razem z serii Liquid Air. Wykonany został z trwałego i elastycznego poliuretanu. Zastosowano system poduszek powietrznych w rogach oraz strukturę sieci pajęczej. Amortyzuje to wstrząsy oraz chroni urządzenie przed zarysowaniami i uderzeniami. Wycięcia na interfejsy nie utrudniają użytkowania, tak samo jak osłony na przyciski. Lekko wystające krawędzie chronią ekran i aparat na płaskich powierzchniach. Nowoczesna struktura zapewnia bezpieczny chwyt oraz zapobiega powstawaniu odcisków palców. Case jest bardzo lekki i cienki, dzięki czemu telefon nie traci na smukłości, a geometryczny wzór dodaje uniwersalnego, ale bardzo modnego wyglądu. Pokrowiec marki Eiger z serii Glacier Case wykonany jest z utwardzonego, przezroczystego poliwęglanu, a ranty z silikonu. Producent stworzył własną technologię Glacier Tech Plus, która zapobiega żółknięciu oraz zarysowaniu. Case jest w pełni przezroczysty, aby ukazywać oryginalny wygląd urządzenia oraz chroni przed upadkami z ponad jednego metra, a wystające krawędzie chronią ekran i aparat. Posiada zintegrowane czarne osłony na przyciski oraz precyzyjne wycięcia na porty. Marka stworzyła etui, które spełni każde warunki, a zarazem posiada minimalistyczny i funkcjonalny wygląd. Następne etui jest również marki Eiger, jednak tym razem z serii North Case. Wykonane jest z połączenia twardych poliwęglanowych plecków oraz elastycznego termopoliuretanu. Chroni urządzenie przed upadkami, wstrząsami, kurzem i zarysowaniami. Przeszedł pozytywne testy upadku z wysokości prawie dwóch metrów, a sztywna ramka amortyzuje wstrząs. Wystające ranty zapewniają ochronę ekranu, posiada zintegrowane osłony na przyciski i wycięcia na porty, więc zapewnia swobodny dostęp do interfejsu. Etui jest smukłe i nie dodaje objętości. Jest dobrze dopasowane, a minimalny wzór dodaje stylu, ale również oferuje dobry chwyt i antypoślizgową właściwość.
Ostatnie etui jest marki Gear cztery z serii Crystal Palace. Wykonany jest z wytrzymałego poliwęglanu ze specjalnym materiałem pochłaniającym wstrząsy. Obudowa spełnia wojskowy standard od upadków z wysokości czterech metrów. Lekko wystające krawędzie chronią ekran przed zarysowaniami, a na pleckach posiada powłokę U V odporną na ścieranie. Jest bardzo lekkie i idealnie dopasowane do urządzenia. Zapewnia swobodny dostęp do wszystkich interfejsów, a dzięki nowej technologii etui nie żółknie w trakcie użytkowania. To było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli któryś z etui przypadł Ci do gustu, link do niego znajdziesz na dole w opisie. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej, aby zobaczyć więcej propozycji dla Samsunga Galaxy A pięćdziesiąt jeden. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrybuj nas, by być na bieżąco. Do zobaczenia!